So I do it like you. You made me a fool. I can be blamed just you. So I do it like you.
Dzień dobry, Abelard!
Dzień dobry.
9 rano, ile spałeś?
A, no właśnie chyba spałem z ile, z 4, 3 godziny.
3 godziny, wczoraj miałeś występ w Warszawie.
Miałem występ, potem spotkanie z przyjaciółmi i naprawdę było ciężko, ale wstałem jak skowronek, świeżutki.
Czy prywatnie wszyscy oczekują od ciebie też bycia śmiesznym?
Wiesz co, no, czy wszyscy to nie wiem, ale na pewno dużo ludzi zastanawia się, czemu akurat na przykład idę i się nie uśmiecham, albo nie opowiadam dowcipów, jak idę przez miasto. Miałem kiedyś taką sytuację, zawsze ją powtarzam, w Tesco, kiedy ochroniarz mnie zatrzymał, mówi, proszę bardzo tutaj do mnie, proszę do mnie. Wychodzę ze siatami, taki zmęczony, lecę szybko, się spieszyłem, bo w domu była jakaś akcja, że goście przychodzą, więc ja taki zrąbany z siatami, o co chodzi on? Coś śmiesznego, proszę powiedzieć. <laughs> Proszę pana, jakby, jak to śmiesznego? No, wie pan, coś śmiesznego. Ja proszę, czy ja panu każę pilnować ludzi na mieście, jak pan chodzi po prostu prywatnie, to jest w ogóle bez sensu. Jak spojrzał, aha, czyli nie będzie nic śmiesznego. <laughs> Więc mówię, no nie.
<laughs> Naprawdę wiem, jak reagujesz na ten temat, dlatego bardzo szybko przez niego przejdę, bo z drugiej strony widzowie by mi pewnie nie wybaczyli.
Dobrze, dobrze. <laughs>
To trochę od drugiej strony zajdę ten temat. Czy opowiadasz jeszcze sketch o papieżu?
Nie, nie, bo ja właściwie staram się robić tak, w ogóle o czymkolwiek mówię, to staram się mówić tak, że jak już coś powiedziałem w telewizji, to już znika z mojego repertuaru, no bo staram się, oczywiście nie zawsze to wychodzi, ale próbuję ludzi zaskakiwać na występach. Bo chcę im sprzedawać materiał, którego jeszcze nie znają. Jeżeli coś, to nie jest jak z piosenką. Jak piosenkę słyszysz tą samą, którą jakby znasz, to masz o, no, super, śpiewamy razem i tak dalej. A kiedy masz sketch, no to znasz puentę, znasz poszczególne gagi, wiesz, co tam się będzie działo. I to jest trochę inna energia. Czasami ludzie lubią, ale to jest ten moment tylko przez dwa pierwsze zdania i potem to już jest takie, aha, no, super, fajnie, że mógłbym tylko rzucić pierwsze zdanie i już było okej. Więc już nie gram, ale to fajnie, bo kiedyś graliśmy koncert z Kaśką i z Kacprem i zagrałem swój program. Nie miałem w ogóle w planach grania papieża i ktoś usłyszał, chyba jakaś nasza znajoma była na widowni i usłyszała, jak dwie laski mówią, ty patrz, nie powiedział o papieżu, pewnie mu zabronili. <laughs> I to było takie, o, nie, no nie, nikt mi nie zabronił, po prostu tego nie mówię, bo to już jest stare.
Czy to prawda, że nigdy nie wystąpiłeś i nie wystąpisz na evencie branży farmaceutycznej?
Nie, to nie jest, no wystąpiłem 3 dni temu, z kabaretem Limo graliśmy.
Tak, to jest taki temat, wiesz, no gram i występuję i przez to, że występuję właśnie, to dowiedziałem się parę razy o różnych takich rzeczach, że jest wiele rzeczy, które po prostu nie działają, <laughs> że ktoś ci sprzedaje tabletki owinięte w jakąś ulotkę, która mówi, że co to tam nie będzie, a to po prostu nie działa i to przyznaje mi jedna czy druga osoba z tej branży. Więc jeżeli oni mi to mówią, że to coś nie działa i to się po prostu tylko ładuje, wiesz, do aptek, żeby ludzie kupowali, bo to ładnie wygląda i ma, wiesz, kolorowe opakowanie, smak, jak, nie wiem, coś tam i może ci uratować włosy, wiesz, jak to się mówi, niesforne nogi, czy trzymanie moczu. Kurde, to jest ściema i nienawidzę czegoś takiego, wiesz. Ja mam w miarę, oczywiście zakładam, że tak jest, ale ja wierzę, że mój zawód jest dość szczery. Wchodzę, bawię kogoś albo nie bawię, to widać, to jest czyste, to jest oczywiste. Jeżeli kogoś nie bawię, ten ktoś nigdy więcej nie kupi na mnie biletu i super, ja po prostu, nie wiem, mniej zarobię, będę miał mniej koncertów, zniknę w czeluściach, wiesz, niebytu czy coś, a tam tego nie wiesz, ty nie wiesz, ja nie mam pojęcia.
Mhm.
Nie mam pojęcia, co jest ksymininorozin, 50 gram i czy tam ileś i myślę sobie, o, no to znaczy, jeżeli mówią mi w telewizji, że to mi pomoże utrzymać mocz, no to super, to biorę, nie? A to tak nie jest.
Czy w Polsce przesuwa się granica żartu? Czy będzie tak jak w Stanach? Bo mam wrażenie, że tam no nawet prezydent z siebie się nabija.
O, to w ogóle jest szacun, bo myślę, że to też nie jest tylko i wyłącznie jakaś jego cecha taka osobista, tylko też trochę taki marketing. Ja nie wiem, nie znam się na tym, ale myślę, że to zbiera, czy wiesz, to przynosi mu punkty, nie? I on zbiera jakieś fajne żniwo przez to, że jest przynajmniej, czy gra takiego wyluzowanego. Czy się przesuwa się, na pewno się przesuwa. No to, co my robimy, powiedzmy, no to już jest jakieś przesuwanie granicy żartu i czy się komuś podoba, czy nie, tak jak świat się przesuwa, o czym mówię, świat się przesuwa, dlatego, że wszystko się przesuwa, że jest coraz głośniej, coraz szybciej, coraz bardziej kolorowo. Te wszystkie jakieś tabu znikają i to wiesz, w muzyce, w filmie, w książkach, w komedii też. Moim zdaniem to jest super, bo jak masz tabu, jak masz coś, co jest, o czym nie można żartować, to ten temat obrasta takim mchem. Robi się już taki jakiś mroczny, nie wolno go dotykać i tak dalej. Każdy niedotykany temat jest moim zdaniem niebezpieczny, bo właśnie puchnie i czasem trzeba przebić, wiesz, tak jak z pęcherzem. Przebijesz, to się tam wszystko oczyści, wyleci ta cała tam, nie wiem, ten płyn i już jest okej, łatwiej się zagoić. I to powoduje właśnie humor, że jest jakiś temat, śmiejesz się z niego, luzujesz, ludzie się śmieją. Czasami tylko to możesz zrobić, nie? Czasami coś cię wkurza, czasami masz jakiś problem, czasami widzę, jak ludzie reagują nie tylko na moich występach, ogólnie jakby na występach komików, jak ktoś mówi o czymś, co wszystkich wnerwia, albo co wszyscy mają tak stary i nie możesz z tym nic zrobić, nie pójdziesz, wiesz, no, możesz iść pod Sejm krzyczeć, zostawcie to, albo zróbcie tamto, tylko no, nie robisz tego, więc idziesz na ten występ, śmiejesz się z czegoś, nie tylko z polityków, ale tu przykład.
I przez te 20 minut, przez tą godzinę właśnie masz takie spoko, luz. Wychodzisz taki bardziej wyluzowany, to jest fajne.
A jeżeli ktoś nie ma dystansu do siebie, to czym to się może skończyć?
Mam wrażenie, że taki człowiek ma ciężko tak naprawdę, bo zawsze jest coś, co cię może obrazić i zranić, nie? To jest jakby...
Nawet nieświadomie.
Tak, i jasne, bo właściwie mam wrażenie, że często jest tak, że po prostu ja nie zdążę kogoś obrazić, bo ten ktoś się już sam obrazi, nie? To jakby ja nie chcę obrażać, ale ten ktoś już wyczuł, że to na pewno jest o nim, albo to na pewno obraża coś tam, w co, nie wiem, w co myśli, w co wierzy. To jest bzdura jakby i takie myślenie powoduje, że jesteś, wiesz, musisz być zakompleksiony, jeżeli masz takie podejście, no bo cały czas masz wrażenie, że wszyscy chcą ci dokopać, więc coś jest z tobą nie tak. Po drugie, no nie masz luzu, jakby, znaczy, tak mi się wydaje, no ja jakby staram się mieć do siebie dystans. Oczywiście trudno mieć dystans w niektórych kwestiach, nie? Jeżeli coś jest blisko ciebie, jeżeli coś cię dotyczy, jeżeli naprawdę masz jakiś, no każdy z nas ma kompleksy, każdy z nas ma jakiś problem, każdy z nas ma jakiś słaby punkt, w którym wiesz, ja myślę, że jestem takim kozakiem, tu zażartuję, ten, a potem ktoś wchodzi, mówi coś na mój temat żartobliwego, ja mówię, weź co, wiesz, i to jest takie, to jest stary, zluzuj, to jest tylko żart. I jeżeli coś jest, co wydarzyło się przed chwilą, tak, nie wiem, wczoraj mi się coś wydarzyło przykrego, coś, co mnie dotknęło, coś, co... I ty z tego żartujesz, jasne, że łatwiej żartować z tego za rok, za miesiąc, za wiesz, po jakimś czasie. Ktoś mądry powiedział kiedyś, to chyba był Woody Allen, ale nie wiem, że komedia to jest tragedia plus czas. Świetna, świetna definicja. Bo jeżeli ja sobie wbiję, jeżeli ja powiem sobie coś o sobie, czasami ze sceny wchodzę i mówię to i tamto, i ludzie leją, i ja powiedziałem coś o sobie takiego osobistego i takiego naprawdę szczerego, że to jest, ja jestem w tym słaby, beznadziejny, kiepski i tak dalej, to co ty możesz mi zrobić więcej? Nie możesz mi już nic zrobić. Ja jakby powiesz to samo, wiesz, jak możesz mi bardziej wbić? Więc ja jestem wtedy już nieśmiertelny, <laughs> wiesz, możesz mi rzucać nożami, talerzami, cokolwiek, ja mam to wywalone, bo już się obnażyłem sam i jestem sam ze sobą w zgodzie.
So I do it like you.
Ktoś mi powiedział, że jesteś wrażliwy.
<laughs> No.
Ja się rozczulam, jak idę i widzę Chinki, tudzież Japonki, nigdy nie rozróżniam jednych od drugich, ale bardzo się wtedy wzruszam, bo one mają taki wyraz twarzy bardzo smutny. A co ciebie wzrusza?
Czasem film, czasem jakaś taka naprawdę tandetna sytuacja w kinie czy na ekranie po prostu. I masz taki ojo, albo to jest tak skonstruowane czasami amerykańskie kino, że jak łopocze flaga, jest hymn i Spider-Man stoi wiesz, na tle flagi, to kurczę, myślisz sobie, ale czad, uratował świat, to jest taka bzdura w ogóle na maks, ale no i to jest tak skonstruowane wszystko, wiesz, że oni wiedzą, jak to zrobić, że na końcu on jeszcze jednak coś tam zrobi. Więc To nie jest tak, że ja potem nie mogę zasnąć, wiesz, jestem taki, siedzę na rasie, mam, ależ to było piękne. Nie, no to jest tylko ten moment, kiedy zabrzmi muzyka i łopocze flaga amerykańska i on coś tam, to taka pierdoła. Ale oczywiście, no wiesz, no, oglądam newsy, oglądam świat przez różne takie szkiełka, jak jakieś laptopy czy telewizory i no i trochę on mnie chyba najbardziej wzrusza, bo jest tam dużo pięknych rzeczy, ale jest też dużo strasznych, złych, smutnych, takich, że myślisz sobie, jeny, dlaczego ludzie sobie te rzeczy robią nawzajem? To jest tak bez sensu. Po co jest tyle kłamstwa i tyle takiego hardkoru? I mam wrażenie, że naprawdę w jednym kraju wszyscy wypieprzają żarcie, bo nie ma co z tym robić, a w drugim kraju, wiesz, jest taki głód i taka masakra, wystarczy jakoś to przerzucać, wiesz, nie wiem, to Bill Hicks kiedyś, amerykański komik, powiedział, że dlaczego wystrzeliwuje się, wiesz, rakiety, które zabijają, dlaczego nie można ładować jedzenia, wiesz, do tego i wystrzeliwać, żeby dawać ludziom, wiesz, gdzieś tam jeść. Jakby utopijna w ogóle opcja, ale właśnie wydaje mi się, że naprawdę jest dużo rzeczy, które można byłoby naprawić w tym świecie, gdyby sobie wszyscy chociaż trochę więcej mówili prawdy, trochę więcej żartowali, trochę więcej mieli dystansu. Wiesz, jeżeli ktoś się ponaciąga i wymienia żonę na dużo młodszą, ma ilość milionową armię i chce zabrać, wiesz, Krym i jeszcze jedną rzecz, i drugą rzecz, i trzecią rzecz i tak naprawdę jest jakimś posrańcem, no bo kurde, co możesz powiedzieć o człowieku, który ma takie zapędy, nie wiadomo w ogóle po co, a takich ludzi jest dużo, nie? I nie tylko tych, których znasz, jest masa takich ludzi dookoła, którzy po prostu robią tyle różnych dziwnych i niefajnych rzeczy, że to mnie wzrusza, to dziwne określenie, to nie pasuje raczej, ale przeraża i tak zastanawia, czemu tak się dzieje.
Zadam to pytanie, znając twoją odpowiedź, a następnie kolejne moje pytanie. Kiedy ostatni raz płakałeś?
Znasz odpowiedź? <laughs> To mnie przeraziło teraz.
Jestem prawie pewien.
No chyba ostatnio jak się urodziła moja córka. No.
Tak, i moje kolejne pytanie a propos rodziny miało być.
A. Dobrze, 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 dobrze.
<laughs> Dobrze, tak miało być.
<laughs> No widzisz.
A 8 miesięcy temu, tak?
No, chociaż nie wiem, czy tak, nie płakałem w międzyczasie. Ale chyba, wiesz co, chyba, że ze wzruszenia, jak na nią patrzę, to na maksa. Znaczy, no w ogóle to odpowiedź na pytanie, co mnie wzrusza, to trochę globalnie spojrzałem na tą odpowiedź, a na maksa wzrusza mnie moja córka, bo to jest niesamowite, stary, że z dwójki ludzi, którzy się kochają, nagle, nie wiadomo skąd, pojawia się następna osoba. Znaczy, no to nie jest tak, że my sobie siedzieliśmy w mieszkaniu i nagle ding dong, patrzysz, o, jestem waszą córką, no wiadomo, ale naprawdę gdzieś tam rodzi się człowiek i to taki, wiesz, że coraz więcej kuma. To jest na początku ten ktoś się pojawia, w ogóle moment pojawienia się jest niesamowity, bo to, co się dzieje przy porodzie, w ogóle jak ten mały człowiek się, rano jest jeszcze, gdzie, nie znasz go, nie widzisz, jest totalnie, wiesz, że tam ktoś mieszka, ale kurczę, kto tam jest, nie? I nagle ten ktoś, trzymasz go w ręku i on robi I to jest takie wow, cześć! I jesteś totalnie sparaliżowany, bo nie masz pojęcia, co z tym zrobić. To jest takie... Pamiętam, jak siedziałem przez 7 minut sam z nią, bo musieli moją Darię przywieźć jakby do nas, do pokoju, to stary, nie miałem pojęcia, co... Tak byłem tak... I patrzysz i jesteś... Ten ktoś żyje, patrzy na ciebie, znaczy no, pewnie ci nie widzi, bo to jest ta odległość, że jeszcze nie łapie, wiesz, wzrokiem, ale ty widzisz i masz taki jakby, co tu, kurde, jak zagadać, co powiedzieć, wiesz, no cześć, no ale to raczej niesamowite to jest wydarzenie. No i każdy ruch, każdy gest, każda nowa rzecz, wiesz, już teraz podejrzewam, że już połowa ludzi wyłączyła ten wywiad, bo mówi o nie, o dzieciach i to jeszcze, wiesz, o swoich jakby, czyli o obcych mi, ale jak widzisz, jak ten ktoś wstaje, patrzy, dostałem informację ostatnio, że pluska w wodzie, w sensie wsiadła w wannie, pierwszy już właśnie siedzi od niedawna sama i ma wodę i o! <laughs> Wiesz, masz takie, no rzeczywiście wielkie wydarzenie, nie? To no, jakby nie odkryła, że ziemia jest okrągła, ale to jest takie wydarzenie, wiesz, siedzisz, patrzysz, filmujesz, przeżywasz, podniecasz się, to naprawdę to robi.
To była najlepiej opisana historia z dzieckiem, w sensie jak ojciec może o dziecku opisywać, jaką kiedykolwiek słyszałem.
<laughs> To może mało historii takich słyszałeś, ale cieszę się bardzo.
Nie, naprawdę bardzo emocjonalnie i fajnie, bardzo mi się podobało.
No bo to jest niesamowite. Patrzysz i nie możesz się nadziwić, że ten ktoś jest, wiesz, patrzy. No ostatnio stary, wiesz, przyjeżdżam po 3 dniach i ona nie umiała tego wcześniej. Śmieje się w swoim stand-upie o tym, że ona ostatnio, że kiedyś nie wiedziała, że ma ręce. Bo jak możesz nie wiedzieć, że masz ręce? Wiesz, możesz nie wiedzieć, że masz posiadłość po wujku w Będzinie, ale ręce są tutaj, więc jakby musisz wiedzieć, że... A ona nie wiedziała, że ma ręce. Ale ostatnio kuma, że ma ręce i coraz lepiej się nimi jakby, wiesz, posługuje. I stary, ostatnio przyjechałem i ona tak spojrzała na mnie i wyciągnęła rękę i mi zrobiła tak. I taki, o, miałem taki śmieszny dźwięk do tego i ja, stary, wymiękłem, wiesz, to jest... Dobra, przepraszam, jakby cofam, <laughs> już wytniesz sobie połowę z tej opowieści i tam...
Bo kolejne pytanie miało być o rodzinie. Generalnie w twojej rodzinie sporo jest oryginalnych imion.
Tak, no jesteśmy z tego znani, <laughs> więc powiedzmy. Moja mama ma na imię Heloiza, mój dziadek jest Hugon, mój tata jest Hugo, mój brat jest Hugo, mój tata jest Mirek. <laughs> To jest taka zawsze puenta tej opowieści.
A córka?
Mija. Tak, no. No ale wiesz co, to ja kiedyś byłem bardzo nieszczęśliwy z tego powodu, że nazywam się Abelard Giza, mam ciemną karnację i stary, to był okres popularności romskich, wiesz, żebraków, którzy siedzieli na każdym rogu i pytali się, czy może mogą dostać na bułka, najlepiej, żeby to było 5 złotych. Więc no, byłem nazywany naprawdę różnie i to były same pejoratywne określenia.
Ale nie mogłem sobie wymyślić, jakby, no, nie mógłbym sobie wymyślić lepszego pseudonimu artystycznego. Wiesz, dużo ludzi mi do tej pory myśli, że to jest wymyślone. A ja się tak nazywam, moi rodzice mówią, stary, zaufaj nam, to ci się kiedyś przyda, nie? I na maksa mi się przydała. Jak słyszysz Abelard Giza, no to ciężko zapamiętać i ludzie mają, co? Albert? Ale potem, jak już ktoś, wiesz, to jest jak pseudonim, to jest taka kurna...
Chodzi.
Tak.
Tłumacząc, urodziłeś się w Gdańsku, odpowiadając na pytania.
Tak.
Pochodzenie polskie.
Tak.
Pozwoliliśmy zadać fanom moim, zarówno jak i twoim, pytania do ciebie. Mimo wczesnej godziny.
Jest tam ktoś? <laughs>
Teraz sprawdzę. O, jest. Przepraszam. Irek. Czy przyniósł bombę?
To jest klasyka, stary. Albo to na przykład kebaba na cienkim, czy wiesz, no to <laughs> jest klasyka.
Kasia, wpadniesz do mnie na kawę, pogaduchy i strojenie min?
Nie wpadam na kawy, muszę jechać do domu, mam tam naprawdę dwie kobiety do ogarnięcia.
<laughs> Przepraszam.
Co?
Sebastian. Standard. Jak długo mieszkałeś w Egipcie i co się skłoniło do opuszczenia kraju?
No tak, no to jest klasyka, stary, naprawdę. Ale ty też pewnie masz takie różne akcje, co nie?
<laughs> Czy po przyjeździe do naszego kraju od razu zająłeś się stand-upem? Czy wpierw pracowałeś gdzie?
W kebabie?
Tak? <laughs>
Dokładnie tak, na maksa. <laughs>
Wydaje mi się, że kocham was, o tak. <laughs> Dzisiaj macie lepsze pytania niż ja. Robert. Czy to nie jest tak, że poczucie humoru w rodzinie jest dziedziczne? Przecież nie można na poważnie dać synowi takiego imienia.
Kurde. Można. <laughs> Można. O tym też dzisiaj już mówiłem. Właśnie bardzo dobry to był ruch. Świetny ruch, który stał się marką. Co? Co masz takie? Co tam się dzieje w ogóle?
Dominik, jak to jest być terrorystą?
No widzisz, no to jest wszystko, to jest po prostu, to już jest rasizm. <laughs>
Jak chcesz zerknąć, proszę.
Nie, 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 spoko, spoko. Tak widzę, jak tam się chichrasz i tak się zastanawiam, co tam jeszcze jest.
Czy umówisz się ze mną?
Łukasz, zadajesz mi to pytanie trzeci raz.
Nie!
Umówię się z tobą, dobra.
<laughs> Paula!
Jasne, kurde, jasne.
Co zrobiłeś, aby pewnie czuć się na scenie? Pamiętam, że na początku miałeś z tym problem, pyta Maciej.
Zacząłem uprawiać stand-up i naprawdę to pomogło, bo to, żeby się przełamać i zacząć mówić do ludzi, a nie ponad ludzi, udając, że się mówi do nich. Przepraszam, czasami jest tak właśnie, że ktoś na scenie udaje, że ma kontakt z widzem, a to jest na maksa potrzebne, żeby gadać do widza, tak jak my gadamy, nie? Oko w oko. I to pomaga.
Czy dzisiejszy odcinek będzie bombowy?
Ale to cię musi prześladować. Ale chyba nie masz z tym problemu.
Nie, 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 bo to w pewnym momencie się przyzwyczajasz. Z jednej strony bawi mnie czasami jeszcze, jak coś jest naprawdę takie oryginalne, no bo ciężko być oryginalnym już w takim natłoku takich skojarzeń. Ale jeżeli ktoś jest, to duży szacun i naprawdę to wtedy jest zabawne.
Abelard, bardzo ci dziękuję.
Ja również dziękuję bardzo.
Biję od ciebie szczerość i bardzo to lubię. Oglądałem bardzo dużo twoich występów w internecie i żałuję, że nie mogłem być wczoraj, ale nadrobię na festiwalu.
Zapraszam serdecznie.
Bardzo ci dziękuję.
Dzięki wielkie.
Dziękuję.
Dzięki.
So I do it like you.